Luty będzie bardzo aktywny dla Artura Szpilki. Najpierw walka z Mike'em Mollo, potem walka z Krzysztofem Zimnochem. Pan na który z pojedynków bardziej czeka?
No przede wszystkim każdy profesjonalista patrzy na walkę najbliższą, czyli z Mike'em Mollo. Natomiast no, w Polsce oczywiście rozumiem zainteresowanie walką z Krzysiem Zimnochem, ponieważ no, było wiadomo, co się wydarzyło na konferencji prasowej, ponieważ no, media to podchwyciły, zrobiło się to bardzo głośne wydarzenie. Natomiast no, do walki z Krzysiem Zimnochem, że tak powiem, jeszcze nie dochodzi. Najpierw musi być Mollo, potem Krzysztof musi spełnić też jakieś warunki kontraktowe, których troszeczkę jakby unika, ponieważ no, dzień za dniem leci, a Krzysztof nie podpisuje tego, co powinien podpisać, jeżeli chce, żeby do tej walki doszło. W związku z tym skoncentrujmy się na razie na walce z Mike'em Mollo, bo to jest walka najbliższa i najważniejsza.
Ta walka będzie pokazana w transmisji ESPN?
Przyznam szczerze, że nie wiem, ale zaraz, zaraz. ESPN pokazuje dwie walki. Nie, to będzie walka numer 3, czyli nie będzie pokazana w przekazie telewizyjnym ESPN-u, pewnie będzie pokazana w przekazie internetowym i w powtórzeniach.
Czego spodziewa się pan po tej walce? Czy to będzie taki prawdziwy test dla Artura? Bo mówił pan o tym sporo, że w tym roku z doświadczonymi Amerykanami chciałby pan Artura kilka razy zobaczyć.
Ja myślę, że walka z Michaelem Mollo jest bardzo ciekawą walką. Po pierwsze, Mollo to jednak jest już zawodnik doświadczony. Po drugie, zawodnik, który kilka razy pokazał, że potrafi być niebezpieczny. Po trzecie, zawodnik z niezłym nazwiskiem. Po czwarte, walka odbywa się w Chicago. Mike Mollo jest z Chicago, więc to jest no, jakby idealnie z punktu widzenia promotorskiego się składa. No i nie zapomnijmy, że walczył z Goło, to bardzo trudny pojedynek, bardzo emocjonujący pojedynek. Walczył z Kevinem McBride'em, walczył z Jamilem McClainem, więc jest to pięściarz, który jest polskim kibicom znany. I ja myślę, że pod względem takim no, matchmakingu to jest bardzo dobrze dobrany przeciwnik.
A nie korciło was jednak, żeby odwołać ten pojedynek po tym, jak głośno bardzo zrobiło się o walce z Zimnochem, no bo jednak jeśli coś się stanie odpukać Arturowi w tym pojedynku, to do walki z Zimnochem nie dojdzie.
Ja przyznam szczerze, że jeśli chodzi o karierę jakby Artura, szczególnie w skali światowej, no to walka z Mike'em Mollo jest nieprawdopodobnie znacznie bardziej istotna niż walka z Krzysiem Zimnochem, z całym szacunkiem dla Krzysia. Natomiast no, my chcąc, że tak powiem, myśląc o karierze Artura w skali światowej, to musimy starać się go promować tak, żeby fachowcy, eksperci, potencjalni sponsorzy, promotorzy Artura poznawali, a walka z Mike'em Mollo w Stanach Zjednoczonych w Chicago to jest właśnie taka okazja, bo walka z Krzysztofem Zimnochem jest na pewno bardzo dużym wydarzeniem, ale w skali Polski.
A faktycznie jest tak, to o czym pan wspomniał, że kontrakty na tę walkę z Zimnochem nie zostały jeszcze podpisane, jeszcze nie możemy mówić na 100% o tej walce?
Nie, dlatego że Krzysztof od wielu, wielu dni unika, miał, to są jakby no, jakieś tam szczegóły techniczne, natomiast od wielu, wielu dni czekamy na to, żeby z nim porozmawiać o tym, co jakieś tam dokumenty mamy zaległe do podpisania i Tomek Babiloński codziennie wydzwania kilka razy, co chwila słyszy za godzinę, za dwie, później, później, później. No i byliśmy umówieni do wczoraj, do piątku, że do wieczora ta sprawa będzie załatwiona, nie została załatwiona, więc... A w międzyczasie dostajemy ciągle informację, że Krzysztof Zimnoch, świadomie lub nie, ale gdzieś się rozgląda po świecie za innymi promotorami. Mamy telefony co chwilę ze Stanów Zjednoczonych, wszyscy się pytają, kto to jest Krzysztof Zimnoch, nieznany polski ciężki, czy on jest nasz, czy nie nasz, bo jacyś ludzie chodzą, proszą się, żeby mu dać walkę czterorundową gdzieś w Stanach Zjednoczonych. Są jakieś zupełnie śmieszne historie. Już Krzysztof, myślę, że zmarnował dużo czasu w swojej karierze. Zmarnował czas na współpracę z kompletnie nieprofesjonalnym jednym biznesmenem polskiego pochodzenia w Stanach Zjednoczonych.
Od którego nawet, może i za symboliczne, ale jednak pieniądze w jakiś z Tomkiem Babilońskim musieliśmy wykupić Krzysztofa. Zorganizowaliśmy Krzysztofowi 10 walk w ciągu 2,5 roku. Nie jest to aż taki znowu słaby wynik. Zgadzam się z Krzysiem, że powinien mieć lepsze walki. Natomiast no, ciężko stawiać na zawodnika, inwestować w niego duże pieniądze, który tak no, jakby nie do końca chyba sam wie, co do końca chce. Słuchałem ostatnio bardzo słabego, nierzetelnego oczywiście wywiadu, ale to z konkurencyjnej strony, więc nie dziwi mnie to specjalnie. Pytania pod tytułem dlaczego, jak tam z panem Wasilewskim się współpracuje, to są śmieszne. Dziennikarz czy pseudodziennikarz, który ten wywiad prowadził, powinien wiedzieć albo być uczciwym, bo na pewno wie, że promotorem głównym prowadzącym karierę Krzysia Zimnocha jest Tomasz Babiloński, a nie ja. I on prowadzi, on organizuje cały cykl treningowy i wszystko. Ja nie wiem, czy Krzysztof ma słuszne pretensje do mnie, czy do Tomka, no powinien być bardziej do Tomka, czy nie. Myślę, że po prostu pytania były kompletnie nierzetelnie zadawane. Padało moje nazwisko zupełnie niepotrzebnie, no ale przyzwyczailiśmy się, że nie wszyscy są rzetelni i uczciwi dziennikarsko. Natomiast prawda jest taka, że kilka miesięcy temu spotkaliśmy się z Krzysztofem w trójkę. Radziliśmy, co zrobić, żeby miał maksymalnie optymalne, najlepsze możliwe warunki treningowe i tak dalej. Po czym Krzysztof znowu się zastanawiał, znowu nie wiedział, co chce, znowu słuchał jakichś doradców z okolic Białegostoku. Przypomnę, że bardzo wielu emigrantów w Stanach Zjednoczonych jest pewnie z krajanami Krzysztofa i każdy jest wielkim znawcą boksu. Zmarnowali mu kolejnych parę miesięcy. Krzysztof pojechał do Ameryki, plątał się od gymu do gymu, troszkę szparował. No, wielkiej kariery jakiegoś nie zrobił. No, powinien się kurczę nauczyć, jest miłym, sympatycznym, skromnym człowiekiem, że po prostu trzeba się wziąć za to, na czym się znaczyć, za boksowanie. A naprawdę, jak widać po różnych przykładach, potrafimy bardzo dobrze promować zawodników, którzy są zdecydowani, konsekwentni, zdesperowani i nastawieni na sukces. Po prostu niech nam pozwoli pracować, a takie kombinacje. Ostatni telefon miał chyba w środę ze Stanów Zjednoczonych, że jacyś ludzie chodzą, obiecują, że mają rosyjskojęzycznych sponsorów. No to są jakieś w ogóle prześmieszne historie. Krzysiu, do roboty się bierzemy, a nie szukamy jakiejś historii w ogóle jak z filmów kreskowych.